Tutaj mamy takiego, co zaraz rozkwitnie w pączku jeszcze. Tu już zaczyna rozkwitać, spójrzcie proszę. O, tutaj już widać żółte, piękne płatki. Proszę. A za chwilę spróbujemy znaleźć rozwiniętego i na końcu przekwitniętego, czyli dmuchawca. Tu mamy rozkwitniętego, a tu mamy już przekwitniętego, czyli tak zwany dmuchawiec. I tak oto się zawsze bawimy. Zrywamy i mocno dmuchamy, żeby poleciały takie spadochrony. Kochani, oto moje zbiory, które właśnie przywiozłam dla Was, będąc na łące. I co my tutaj mamy, moi kochani? Czy Wy rozpoznajecie te roślinki, kwiatki? Proszę się przyjrzeć uważnie. Co tutaj mamy? 100 krotkę, oczywiście 3 stokrotki. Tutaj mamy jakie kwiatki polne? Proszę się przyjrzeć uważnie. Piękny, żółty kolor. Ślicznie pachną. To są, moi drodzy, mniszki lekarskie, pospolicie zwane mleczami. I w środku jeszcze są stokrotki. Kochani, chciałabym Wam przedstawić 4 etapy wzrostu mniszka lekarskiego. Na początku mamy jeszcze pączek. Widzimy, że w środku tutaj jest żółte, to znaczy, że płatki powolutku będą się pokazywały. Tu mamy piękną fazę kwitnięcia. Jak to się mówi potocznie, wyglądasz kwitnąco, czyli najlepszy etap, piękny, zobaczcie. Śliczne płatki, pachnący. Następna faza to niestety już jest przekwitanie. Zobaczcie, złożyły się płatki, zaczynają się wysuszać i później ostatnia już faza, tak zwany dmuchawiec. Zobaczcie, piękny, biały, puchowy, przypominający chmurkę. To są 4 fazy wzrostu mniszka lekarskiego. A tutaj mamy listki.